Poszło?
Poszło.
Yo! <laughs> Ta.
Jesteśmy znowu w Toruniu. Stety, niestety.
No właśnie, chyba stety, tylko że znów moje emocje wybuchły i znów są motocykle, mimo tego, że śnieg na zewnątrz.
To jest zawsze, zawsze stety.
No i to nie byle jakie motocykle, zobacz jakie piękne, kurwa, ja się jaram, ja się jaram.
Piękne. Nasze rozkminki tegoroczne to jest wybór motocykla uniwersalnego, o którym myśleliśmy już jakiś czas.
<laughs>
Rafał cały czas myśli o tych wielkich mastodontach suwowych, po prostu beznadziejnych moim zdaniem.
Bo ja to będę powtarzał, dwie osoby muszą jeździć, bagaże muszą być, suszarka dla mojej żony musi być, drugi kufer musi być, ale nie będę mówił,
Ale są motocykle lżejsze, które mi się troszkę bardziej podobają koncepcyjnie, nawet nie wizualnie, ale koncepcyjnie, czyli motocykl dość terenowy, bo nie można powiedzieć bardzo terenowy, ale dość terenowy, na pewno bardziej terenowy,
czyli uniwersalny, czyli przyjedzie kawałek piachu, kiedy wjedzie na szutry.
bardziej uniwersalny niż Multistrada, czy nawet GS, czy Triumph Tiger, tak?
Tak, chodzi o to, żeby przejechał przez łachę piachu, nie tylko jedną.
Moim wyznacznikiem była masa motocykla. Ja bym, znaczy troszeczkę się wypadłem z obiegu i nie byłem, nie miałem tej świadomości, że te motocykle są tak ciężkie, bo one ważą po ponad 200 kg.
No właśnie.
Ja myślałem, że fajny motocykl do zabawy i optymalna jego masa to jest około 150 kg. Natomiast nie ma takich motocykli. Taki motocykl, który można dość sprawnie jechać po asfalcie, ale też będzie miał bardzo wysoką dzielność terenową.
Terenową, no to jest trudny temat. To jest zajawka Szymona. Ja do tego terenu to bym nie wjeżdżał tak daleko.
I ja teren lubię, w terenie jeżdżę, chociaż nie umiem, a
No ale jeśli fura waży 200, no nie gadaj, bez przesady. <laughs> 200 ponad kilogramów, sprzęt w terenie, on ma szansę być dzielny? No z drugiej strony, jak ogląda się filmy na YouTubie, gdzie dobry kierownik taką tenerą skacze, kurde, po prostu jak motocyklem trialowym leciutkim.
wiesz, skaczę, tak.
No dobra, to znaczy, że się da.
To jest fajne. Ale dobrze, ale do brzegu, bo znowu się rozgadamy i będzie o niczym.
Trzeba ćwiczyć. Yo, co my tu mamy?
Mamy dwa fajne motocykle. Przeglądając katalog, czyli końcówkę internetu, katalog Motorrada, polecam wszystkim. Na 2023 rok pomyślałem, jakie motocykle, tak jeśli chodzi o mnie, o moje preferencje, będą na absolutnym topie. To będzie na pewno Yamaha, będzie z tenerką swoją, ale z małą, nie World Ride'em, mała, z mniejszym zbiornikiem, niepotrzebne te wszystkie zabawki są duże.
Czyli Tenera. Tenera 700.
Do tego Aprilia do zestawu dochodzi z Tuaregiem.
Tuaregiem nowym.
Myślę, że może być bardzo mocnym graczem. No niestety, ja w ogóle nie jestem tendencyjny. Nie wiem, co to za marka.
Nie, ale teraz ja muszę to powiedzieć. DesertX, ja Kurde, ten motocykl mi się tak podoba. Mam w nosie terenowe jego zdolności. On jest kurde piękny, ja bym taki chciał.
On jest piękny, ale do niego jeszcze dojdziemy. Jeszcze przelećmy motocykle i zapowiedział się KTM z nową swoją odsłoną motocykla w tym klimacie.
Adventure.
Wizualnie kompletnie mi się nie podoba KTM. Ja tego KTM-a ciągle nie czuję. Ja wiem, że to jest religia, że to nie są motocykle, to jest absolutnie sekta i nie można złego słowa na KTM-a powiedzieć, bo ci po prostu zamordują. Oni są gorsi niż właściciele Harley'ów i Ducati.
Nie zgadzam się, miałem parę KTM-ów i KTM, jeśli chodzi o performance i przełożenie się do tej możliwości za wydaną złotówkę, jest zawsze bardzo wysoko.
Na pewno będzie to bardzo dobry motocykl.
To są świetne motocykle.
Fajnie by było go sprawdzić i przetestować. Natomiast dzisiaj mamy te dwa motocykle i fajnie, że tutaj u Darka możemy w Toruniu te dwa motocykle postawić koło siebie, podotykać, popatrzeć, pomacać.
Pyk. Jak zejdą śniegi, to będziemy jeździć.
Jak zarejestrują testówkę. Mnie Yamaha cały czas trzyma mocno. Tym motocyklem udało mi się trochę pojeździć i rzeczywiście muszę powiedzieć, że ja w ogóle nie byłem początkowo przekonany w ogóle do tego typu motocykli, ale jeden weekend spędzony z tenerką i mi przestawiła się kolejna klapka, że to jest bardzo fajne, że tymi szutrami można fajnie pojechać, zjechać,
Ale czy to z drugiej strony nie jest, Szymon, taki trochę, że ten motocykl ma być do wszystkiego, a będzie do niczego, tak? Bo w terenie...
ale on świetnie też, o dziwo, w ogóle na tych oponach Pirelli, które są założone na tych obu motocyklach, tak, on świetnie też jeździ w ogóle po asfalcie, to jest niesamowite.
A to są STR-y? Tak.
Ale do brzegu, o samych motocyklach porozmawiajmy trochę. Ducati jest prześliczny absolutnie, nie jeździłem nim, bardzo mnie interesuje, ale jednak jest katalogowo dwie dychy droższy od Yamahy i 20 kg cięższy. No wiadomo, za coś musisz zapłacić. Za te...
No ale więcej mocy ma i co najlepsze, bo nie wiem, czy wszyscy to wiedzą, do Deserta X można zamontować kufry i to są te same blaszaki, które są do Multistrady.
To mnie w ogóle nie interesuje. Kufry do tego typu motocykla absolutnie może nie być.
A to jest dla mnie game changer, bo jak Desert X wchodził na rynek, zalecane były do niego sakwy.
Nie, bo...
Okej, sakwy w ciężki teren fajny.
Ale motocykl z kuframi to jedziesz turystycznie asfalcikiem, to są gigantycznie lepsze motocykle do tego, a nie żeby jeździć motocyklem w terenie z kuframi.
Będziemy testować, ja wam jeszcze powiem, nie wiem.
No.
Ale może takim Desert Xem właśnie mogę pojechać i w teren i polecieć sobie, nie wiem, do Garmisch, fajną trasę po asfaltach i pojeździć po zakrętach asfaltowych.
Słuchajcie, mamy duży plan, żeby zrobić najbliższą majówkę na tego typu motocyklach i przejechać TET północny w Polsce, od Suwałk do Szczecina.
Będzie się działo.
Co z tych planów wyjdzie, nie wiadomo, jest takie założenie, jedziemy. Ja bym widział nas na tych motocyklach, czyli na Ducati i na Yamasze. Pogadamy z importerami, Podpytamy, czy nam te motocykle udostępnią i na pewno będziemy chcieli zrobić bardzo dużą relację.
Ja do katalogu na takim desercie mogę pozować, a czy będę potrafił jeździć w terenie?
Ale ja chciałem zauważyć, ty zawsze byłeś przystojniejszy, a teraz już ja się robię przystojniejszy.
Kurde, no powiem ci, nie wiem, czy zauważyliście, jak schudł skubaniec. Szok! Uuu!
Dobra, załatwiamy te motocykle na majówkę.
A wiecie, jaki to tuning? 12 kg mniej? Ja pierdzielę, ile trzeba wydać na karbony, żeby odchudzić sprzęta po 12 kg.
No ja muszę zejść 20 kilo mniej, żeby można było Ducati jeździć, żeby nie było tej różnicy 20 kilo pomiędzy motocyklami.
O nie, wtedy nie będę miał szans już totalnie. <laughs> Aj, dobry.
Yamaha bardzo fajna, bardzo dobrze mi się nią jeździło, naprawdę sympatyczny motocykl, oczywiście ze swoimi mankamentami jakimiś typu zawiadywanie tą nawigacją, z tym durnym systemem, z tym kółeczkiem, ja nie wiem, kto to wymyślił i czemu jeszcze jego z Yamahy nie wyrzucili za to kółeczko, zarówno w R1, jak i tutaj. Tym zupełnie żeśmy nawet nie przekręcili kluczyka, nie wiemy, ale ja myślę, że ja w ogóle nie jestem tendencyjny, to może być fajny motocykl bardzo.
Nie, nie, tego tylko wąchamy i dotykamy. No mega mi się podoba.
Sprawdzimy, pojeździmy. Do zobaczenia.
Yo.